Chciałabym Wam polecić tę maseczkę glinkową, oczyszczenie, odżywienie z Dermaglin. Jest to zielona glinka kambryjska i awokado. Muszę Wam powiedzieć, że maska jest sztosem, jest rewelacyjna, świetnie oczyściła skórę twarzy. Skóra jest delikatna, gładka po niej, także naprawdę bardzo gorąco Wam ją polecam.
I cóż, i znowu grad. W czerwcu, bo jak żeby inaczej. Deszczowo, burzowo. Pięknie po prostu, dobrze, że zdążyłam. Tak, dobrze, ale mi aż y, y, aparat za... O, jen. Wszystko będę musiała teraz y, myć. Dobrze, że zdążyłam, słuchajcie, dojechać do domu. Pogoda po prostu rewelacyjna. Dzień dobry, dzień dobry. Tak, mogłam się z Wami przywitać, bo zaczęłam od deszczu, od pogody, od kociaków, a teraz słuchajcie, i od maseczki, a teraz e, jeszcze szybki przegląd lodówki. Nie, nie, oczywiście żartuję. Tutaj już, słuchajcie, chłodzi się galaretka na deser. Tutaj już mam też e, przygotowane częściowo właśnie drugi e, deserek, czyli taką piankę z... O, widzę, że kolor nie się nie załapie kolor, ponieważ no, także tutaj mamy galaretkę rozpuszczoną razem ze skyrem. Wszystko zmiksowane. Oczywiście galaretka, wiecie, jak troszeczkę przystygła, to zmiksowałam ze skyrem. Przelałam do pojemniczka i to się będzie chłodziło na taką pianeczkę. Tutaj mam samą właśnie galaretkę i coś jeszcze do tego dam. Miałam dać to, ale troszeczkę za szybko zrobiłam to, później to i tak wiecie, mi się popierdzieliło, więc stwierdziłam, że zrobię dwa inne desery. Także tutaj do tego dam albo również skyr z czymś i na to jeszcze będą truskawki takie zmiksowane. I coś jeszcze, bo nie mam bitej śmietany, więc muszę sobie coś pokombinować z tego, co mam jeszcze w domu. Kombinowanie kombinowaniem, a tutaj szybko obiad, kurczak z ananasem w curry. Niestety zapomniałam się i wzięłam ananasa takiego pokrojonego już. A ja kiedyś się zarzekałam, że więcej nie będę kupowała ananasa pokrojonego i muszę Wam powiedzieć, że chyba naprawdę będę trzymała się tej zasady. Co prawda ananas krojony pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Polo. Dzisiaj właśnie jak wracałam, odwiozłam dziewczyny i wracałam do domu, wstąpiłam tylko po tego ananasa. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć pokrojony, akurat był chyba w jakiejś promocji, a te takie krążki sześć dwadzieścia dziewięć albo sześć trzydzieści dziewięć, coś koło tego. I muszę Wam powiedzieć, że strasznie duże kawałki są w tym właśnie, w tej puszce z kawałkami. Także no zrobiłam Znowu zaczyna padać. Zrobiłam błąd, bo mogłam, wiecie, na talerzyk to wyłożyć, pokroić sobie te większe kawałki. Ja to tak wszystko naprawdę na wariata, na szybkiego wrzuciłam na patelnię. Hmm. Także no cóż, tak musi być. Widzę, że jakieś światło w ogóle kiepskie jest. No ale cały czas chyba pogoda dzisiaj taka będzie, wiecie, deszczowa, burzowa, gradowa i w ogóle. Zresztą sami mm, widzieliście, bo od tego e, zaczęłam, że padał grad, był deszcz. Poleciłam Wam również maseczkę. Naprawdę ta maska jest, słuchajcie, świetna. Mm, tak jak ja już widziałam komentarz jednej z dziewczyn, Aniu, rzeczywiście te glinkowe podobno powinno się je nawilżać, bo one szybko zastygają i mi to nawet moje dziecko powiedziało, że, że to jest błąd, że ja tak trzymam, wiecie, do zastygnięcia, że co jakiś czas powinno się zrosić właśnie wodą. Ale wiecie, jak dla mnie ta glinko, glinkowa jest właśnie o tyle dobra, że ja ją sobie nałożę, trzymam te piętnaście dwadzieścia minut i po prostu robię sobie inne rzeczy. I nie myślę o tym, żeby gdzieś tam się spryskiwać w międzyczasie, a to podobno jest niedobre, więc osoby, które się na tym znają, które mają właśnie pojęcie, dajcie znać, czy rzeczywiście to jest błąd, jeżeli trzyma się te takie maseczki glinkowe bez zraszania twarzy i bez nawilżania jej, bo tak naprawdę na tych maseczkach, wiecie, na opakowaniu nie jest nic z tyłu. Na jednym, pamiętam, było, na jednej maseczce, ale to chyba moje dziecko miało i mówiło: mamuś, wiesz, że tą maseczkę trzeba nawilżać czy zraszać? Ja mówię, ale przecież to jest glinkowa, ona ma zaczekać, czekamy do zastygnięcia i wtedy ją zmywamy letnią wodą. Okazuje się, że właśnie mówię, na tamtej było, a na tych wszystkich, które mam, czy to było Lidl, czy to była Biedronka, czy to gdzieś jakieś inne, wiecie, kupione maseczki glinkowe, bo przecież glinkowych, jak wiecie, miałam sporo i żadna z tyłu nie miała, tak, znowu pada, i żadna z tyłu nie miała takiej informacji, że trzeba to nawilżać, zraszać i tak dalej, więc mm, jestem ciekawa Waszej też opinii, czy Wy właśnie zraszacie sobie tą twarz, czy jednak jak jest maseczka, nakładacie piętnaście dwadzieścia minut i ją zmywacie. Dobra, ja teraz uciekam jeszcze do obowiązków, a z Wami połączę się później.
I deserki prawie gotowe, słuchajcie. Do tej galaretki, którą miałam, wrzuciłam w tym pojemniczku, co miałam e, galaretkę ze skyrem zmiksowaną. Przerzuciłam do tego, to miało tak właśnie być, tylko że wiecie, nie zdążyła mi stężyć galaretka, dlatego zrobiłam w dwóch osobnych pojemniczkach. Także tutaj jest skyr z galaretką, a na górę zmiksowane truskaweczki. I jeszcze jakoś górę, to teraz do lodówki na godzinkę, dwie co najmniej i jeszcze górę jakoś sobie ozdobię.
Tak mi się przypomniało teraz, że słuchajcie, nie odpowiedziałam na dwa pytania w Q and A. Z góry przepraszam, jeżeli będziecie słyszeć mszę i hałasy, modlitwę, bo właśnie odbywa się msza mm, wieczorna, więc z góry przepraszam, jeżeli komuś to będzie przeszkadzało, no ale taki mamy klimat i takie są uroki mieszkania przy kościele. Zamknęłam okna, ale chyba i tak ym, może ja będę w stanie zagłuszyć yy, to, co się dzieje właśnie w kościele. Nie, żeby nie było, wiecie, tam w każdym bądź razie z góry przepraszam za hałasy. I pierwsze pytanie, co lubisz czytać? Jeżeli ktoś mnie dłużej ogląda, to wie, że bardzo lubię kryminały, thrillery, jakieś takie, wiecie, sensacje, coś, co się dzieje. To są chyba takie najbardziej, jeżeli chodzi o gatunki właśnie książek, najbardziej takie, które lubię czytać. Lubię też czytać takie mm, rodzinne, ciepłe, przyjemne książki, które może nie typowo romansidła, ale gdzieś tam z takim podtekstem mm, może erotycznym. Tak, też takie coś lubię, bo jak wiecie, Alicja Sinicka, mm, książki, które jej przeczytałam, to właściwie każda jedna miała jakiś tam podtekst i, i były to świetne książki, są to świetne książki. Jeżeli ktoś jeszcze nie czytał, to Was gorąco zachęcam. Także tak, to by było to. I drugie, jaką postać historyczną z przyszłości chciałabyś poznać i z nią porozmawiać? Powiem Wam, że na pierwsze, takie, taka pierwsza myśl, tych postaci historycznych jest mnóstwo, ale zawsze mnie ciekawiła postać Anny Wazówny. Zawsze jak jadę do Golubia Dobrzynia na zamek, zawsze się zastanawiam, czy gdzieś tam ona, wiecie, się nie przechadza. Są oczywiście jakieś tam legendy, że, że chodzi po zamku i tak dalej, ale właśnie ta osoba mnie z, od, od dawna, wiecie, tak jakoś to ciekawi właśnie jako postać i, i, i pewnie chciałabym się czegoś o niej więcej dowiedzieć. Także to myślę, że to byłaby ta postać historyczna. A może Wy powiecie, jaką postać historyczną chcielibyście spotkać, poznać?
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym. Padnięta, słuchajcie, naprawdę dzisiaj mamy godzinę siódmą trzydzieści sześć, ja już wracam do domu z Torunia. Nocka kiepska, poranek też, zresztą wczoraj wieczór nawet, powiem Wam, było nie za dobrze, nie wiem, coś z żołądkiem. Młoda została w domu, ja tylko szybko coś ogarnęłam, druga do szkoły, ale prawdopodobnie też będzie szybciej zwalniana, bo Chyba dzisiaj będzie taki dzień, wiecie, przechlapany. Hmm. Ja bez śniadania tylko wypiłam kolagen i tak jak mówię, szybko przyjechałam młodą na przystanek odwieźć. Wskoczyłam na chwileczkę jeszcze do Carrefoura, żeby tylko kupić coś na obiad i przy okazji złapałam, słuchajcie, taki produkt.
Owsiankę z bananami, truskawkami, Lubella, bez dodatku cukru. Coś takiego. To jest chyba jakaś nowość. Było jeszcze z kakao chyba. Chyba dwa rodzaje, dwa albo trzy były. Jeżeli ktoś byłby ciekawy właśnie składem, jak to wygląda i tak dalej. Muszę Wam powiedzieć,
Muszę powiedzieć, że ten produkt nawet, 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 słuchajcie, jak na gotowe danie, gotowane płatki owsiane błyskawiczne pełnoziarniste czterdzieści procent, woda płatki owsiane błyskawiczne pełnoziarniste, jogurt naturalny dwadzieścia procent, przecier truskawkowy dwanaście przecinek pięć procent, przecier bananowy jedenaście procent, zagęszczony sok jabłkowy, przecier jabłkowy, zagęszczony sok bananowy. Naprawdę, słuchajcie, jak może dorosły najeść się takim jednym opakowaniem stugramowym nie naje, ale muszę Wam powiedzieć, że żeby taka, wiecie, jako przekąska dodatkowo dla dorosłego ok, bo jest naprawdę gęsty, gęsta ta owsianka. Dla dziecka yy, tak, jak najbardziej. Powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo fajne i jak będę jutro już, dzisiaj już chyba nie będę w Toruniu, znaczy w sensie w sklepie, więc jutro chyba jak będę odwoziła znowu młodzież, to wstąpię i, i wezmę chyba, że w Polo gdzieś znajdę tę taką owsiankę, bo to akurat mówię, kupiłam w Carrefourze i naprawdę produkt jak najbardziej na tak. Dobrze, kochani, ja nie będę się już rozgadywała. Tak naprawdę przyszłam się z Wami tylko przywitać i pożegnać, właściwie pożegnać, bo wczoraj coś zaczynałam, ale nie dokończyłam, więc o, to jeszcze moja gdzieś lista zakupów wychodzi. Ja Wam życzę oczywiście, moi drodzy, miłego dnia. Przede wszystkim dużo zdrówka, trzymajcie się ciepło i oczywiście przesyłam Wam moc buziaków. Pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa.